12 czerwca na stadionie sportowym w Głowaczowie zorganizowany został turniej piłki nożnej o Puchar Posła na Sejm RP Andrzeja Kosztowniaka. W zawodach wziął udział 10 drużyn z rocznika 2011. KS Energia Kozienice, UKS Jastrząb Głowaczów Czarni, MKS Zwolenianka Zwoleń, AP Gryfia w Mirowie, GKS Chynów, KS Warka, Broń Radom, LKS Sparta Jazgarzew, UKS Jastrząb Głowaczów Niebiescy oraz RKS Radomiak Radom. Młodym piłkarzom gorąco kibicowali obecni na wydarzeniu poseł na Sejm RP Andrzej Kosztowniak, starosta kozienicki Krzysztof Wolski, prezes Uczniowskiego Klubu Sportowego Jastrząb Głowaczów, wójt gminy Głowaczów Hubert Czubaj oraz rodzice młodych zawodników.
Patrzę na rodziców, którzy trzymają mocno kciuki za własne dzieci. Dzieciaki, które są bardzo mocno zaangażowane. Ponad 120 dzieci w 10 drużynach rywalizuje dzisiaj w Głowaczowie na bardzo dobrze przygotowanym obiekcie. I tu trzeba też jasno powiedzieć i podziękować zarówno gminie, jak i myślę starostwu za opiekę nad tym wspaniałym obiektem, bo jest to rzeczywiście obiekt, tylko mogą zazdrościć nawet dużo lepsze kluby. A pamiętajmy, sport dzieci i młodzieży jest taki niekłamany, fajny. Ja uwielbiam oglądać. Zresztą sam jako dziecko uprawiałem sport. Co prawda inny, nie piłkę nożną, a siatkówkę, ale dla mnie sport dzieci i młodzieży jest taki mocno niekłamany, fajny, z dużymi emocjami. Z największą przyjemnością ogląda się taką rywalizację. I tak jak patrzę na te dzieci, pewnie wielu z nich nie będzie grało w życiu zawodowo w piłkę, ale jestem przekonany, że sport, piłka nożna im da takie kompetencje, które w życiu dorosłym, również zawodowym, będą jednymi z najważniejszych kompetencji w życiu. To jest praca, to jest pewien rodzaj pokory, obowiązkowość, poświęcenie się też dla innych, dla drużyny. Myślę, że w życiu dorosłym ma to olbrzymie znaczenie.
Po wyczerpujących, ale bardzo widowiskowych meczach na trzecim miejscu uplasowała się drużyna LKS Sparta Jazgarzew. Drugie miejsce zdobyli piłkarze Uczniowskiego Klubu Sportowego Jastrząb Głowaczów Niebiescy. Natomiast pierwsze miejsce wywalczyli zawodnicy RKS Radomiak Radom. Podczas turnieju wyłoniony został najlepszy zawodnik, którym okazał się Łukasz Szymanowicz z LKS Sparta Jazgarzew. Najlepszym strzelcem turnieju został Grzegorz Figlewicz z UKS Jastrząb Głowaczów. Najlepszym bramkarzem okrzyknięty został Adrian Wojcieszek z RKS Radomiak Radom. Tytuł najlepszego pomocnika otrzymał Olek Gębczyński z UKS Jastrząb Głowaczów. Natomiast miano najlepszego obrońcy uzyskał Fabian Piskosz z RKS Radomiak Radom.
Bardzo dużo mnie dzisiaj nauczyliście, że jesteście już profesjonalnie prowadzeni, więc serdecznie wam tego gratuluję i też gratuluję rodzicom pewnie wielkiej wytrwałości i zaangażowania. Wszystkim wam serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że na kolejnym takim turnieju w Głowaczowie, który jest bardzo zresztą dla Radomia gościnną ziemią. Dziękuję serdecznie za to.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj UKS niewiele ustępował zespołowi z Radomia, bo tutaj Pan poseł w pewnym momencie zmienił trybunę, mówi, będziemy po prostu sobie przeszkadzali. Cieszę się bardzo, że ta przestrzeń pomiędzy Głowaczowem a Radomiem jest coraz bliższa. I jest to po prostu przy okazji motywacja dla takich chłopców, dla każdego jednego tego zespołu, który tutaj stoi, żeby kolejne zadania sobie stawiać. Także życzę wam kolejnych udanych turniejów. Wszyscy dzisiaj jesteście wygrani, bo jednak mimo wszystko nie spędziliście w domu 5 godzin przed komputerem, tylko spędziliście 5 godzin na boisku. Słyszałem tutaj sygnały, że tutaj słowa uznania dla pana wójta, że ta płyta się poprawiła, że obiekt wspaniały, także gratuluję panie wójcie, bo to też są drobne elementy, ale dzisiaj przez 5 godzin siedzieć w tym słońcu bez tego kapelusza z tyłu na plecach, to również byłoby mocne wyzwanie dla rodziców. Także gratuluję i dziękuję panu posłowi, że zechciał nas tutaj zaszczycić swoją obecnością.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim zawodnikom i wszystkim trenerom za to, że wybraliście, tak jak pan starosta powiedział, integrację, dobrą zabawę przy wspaniałej pogodzie. Dziękuję wam za to, że uczestniczyliście w tym turnieju. Ale słowa podziękowania chciałbym skierować do pana posła Andrzeja Kosztowniaka. Doceniając sukcesy i pracę, jaką się wykonuje w Głowaczowie z drużynami młodzieżowymi, proponował właśnie, abyśmy zorganizowali taki turniej. Ten turniej oczywiście nazywał się o Puchar posła Andrzeja Kosztowniaka, bo jest to ogromny przyjaciel naszej gminy i też chcieliśmy w ten sposób naszego przyjaciela uhonorować. Panie Andrzeju, panie pośle, bardzo serdecznie dziękujemy za okazaną pomoc, zaangażowanie w to, aby ten turniej odbył się.
Wszyscy uczestnicy zawodów otrzymali pamiątkowe medale, puchary oraz upominki. Organizatorami turnieju o Puchar Posła na Sejm RP Andrzeja Kosztowniaka byli Uczniowski Klub Sportowy Jastrząb Głowaczów oraz wójt gminy Głowaczów Hubert Czubaj.